Witam Państwa serdecznie na kanale Łączą Nas Szachy, z tej strony Marcel Kanarek. Przygotowałem dzisiaj dla Państwa partię, którą rozegrałem kilka lat temu na lidze niemieckiej, sezon dwa tysiące piętnaście szesnaście. Moim przeciwnikiem był niemiecki, no wtedy chyba jeszcze junior, Filip Lerch. No, niejednokrotnie już mierzyłem się w przeciągu kilkunastu lat zmagań na lidze niemieckiej z tym zawodnikiem. Grałem wówczas w mojej drużynie na pierwszej szachownicy i właśnie taka oto partia ciekawa dosyć powstanie. Zaraz zobaczymy. Zacząłem ruchem D cztery. Był to jeszcze okres, kiedy raczej częściej posługiwałem się tym posunięciem w pierwszym wyborze. Skoczek F sześć, C cztery, E sześć, skoczek C trzy, czyli tu mamy trochę zmianę schematu. Dużo ostatnio było królewsko-indyjskiej, dzisiaj obrona Nimcowicza, E trzy, B sześć, skoczek G dwa. No ten wariant wybrałem tak dosyć spontanicznie. No moja wiedza też nie była pełna w tym zakresie, ale dużo różnych rzeczy testowałem w tym momencie. Chodzi o to w tym ruchu, żeby skoczek był broniony i po ruchu A trzy, po biciu gońcem na C trzy była możliwość odbicia skoczkiem. Nastąpiło C pięć i po ruchu A trzy ku mojemu zdziwieniu przeciwnik wybrał posunięcie goniec A pięć. Jest to ruch teoretyczny, niezbyt często te pozycje powstają, ale to odejście na A pięć okazuje się, że jest bardzo ciekawe, bo nie ma teraz jak tego gońca tutaj zdobyć na A pięć. No ale ja pomyślałem na partii, no chwila, chwila, no skoro on jest zamknięty, możemy tutaj szukać jakichś kontynuacji, które jemu po prostu zagrożą. I nastąpiło właśnie wieża B jeden z ideą B cztery. No chciałem trochę w ten sposób przymusić tutaj przeciwnika do wybicia, no ale on nieustannie bronił po prostu pola B cztery, czyli teraz hetman z pola E siedem broni na B cztery, więc znowu ten ruch jest niemożliwy. Goniec D dwa, krótka roszada. No i nagle w dziewiątym ruchu okazuje się, że przede mną bardzo ciekawa możliwość, która wyglądała kusząco, a której na partii nie do końca byłem pewien. Jak później sprawdzałem i się okazało, jest to ruch, który gdzieś tam no, kilkanaście razy został w historii zagrany i to co ciekawe z dobrymi wynikami białych. Dziś już wiem, że ten ruch prowadzi do remisu, także gdybym pewnie z tą wiedzą siedział na partii, to bym tego ruchu nie zagrał, co ciekawe. Czasami niewiedza jest pomocna w tym, żeby podejmować jakieś ciekawe decyzje.
No i też inne doświadczenia juniorskie mi to przez lata pokazały. Także tutaj niewiedza pomogła mi po dłuższym, zdecydowanie dłuższym namyśle podjąć ryzykowną próbę kombinacyjną, czyli ruch B cztery. W tym momencie już pewnie Państwo się domyślają, że po C B, A B i koniec B cztery idea jest taka, żeby przeprowadzić tutaj kombinację w celu otwarcia króla przeciwnika, czyli poświęciliśmy w tym momencie jakość na B cztery, żeby w tym momencie rozbić tego króla na G osiem i żeby być może przeprowadzić jakiś atak, który będzie bardzo skuteczny. Nastąpiło skoczek D pięć. No i w tym momencie przeciwnik no, miał różne możliwości. Jeżeli by nie wziął pionka na C cztery, no to rozbijając króla poprzez ruch skoczek F sześć za chwileczkę, no po prostu liczyłem na to, że szybciutko tam będzie zaraz koń F cztery, goniec D trzy, jakieś uderzenia na H siedem będą grozić. Także tutaj czysto intuicyjna ofiara, o, oczywiście poparta jakimiś obliczeniami, ale wszystkiego tutaj się wyliczyć nie da. Nastąpiło hetman C cztery i poskoczek F sześć, G F. No jeszcze tu może nadmienię, że zanim skoczek F sześć jeszcze wybór padł, no to trzeba wziąć pod uwagę, że bardzo ciekawą kontynuacją mogłoby się wydawać tutaj skoczek na C trzy. No i teraz niestety tutaj przykra niespodzianka w postaci ofiary hetmana by na mnie czekała, tak? Czyli przeciwnik no tutaj uciekając hetmanem nawet nie za bardzo ma gdzie uciec. Można zdobyć tego hetmana, widzimy, że on teraz jest w potrzasku, ale właśnie ta ofiara hetmana na F jeden w tym momencie i odbicie za chwileczkę na D pięć pionkiem. No skoczkiem podejrzewam, że też odbicie jest niezłe, ale nie w tym rzecz. Rzecz w tym, że policzmy materiał. Ja w tym momencie mam hetmana więcej, ale za co? Za yy, wieżę i skoczka. I jeszcze te dwa złączone pionki. I tak naprawdę ta pozycja jest, uważam, lepsza czarnymi. Tutaj pewnie komputer by pokazał, że jest w okolicach równości, ale kompletnie moim zdaniem nie nadaje się to do gry. Dlaczego? Ponieważ tutaj mamy no, totalny brak ataku, to jest pierwsza wada, czyli białymi tutaj już nie za bardzo będziemy mogli atakować. Czarnych figury się rozegrają, pionki złączone groźne pójdą tutaj do przodu i tak dalej, i tak dalej. Będzie ciężko je zastopować, żeby nie oddawać później materiału. Także ja tu widzę potencjał jedynie dla czarnego, a więc tutaj ta próba myślę, że byłaby nieskuteczna. Zresztą była chyba nawet jakaś partia w tym temacie i była ona zakończona, zdaje się, że dwoma remisami, jeśli się nie mylę.
W każdym razie no, nie podobało mi się to zdecydowanie, wolałem dalej tego króla tutaj rozbijać i postawić na atak. No i tu przeciwnik, muszę przyznać, zareagował bardzo dobrze, bo znalazł jedyne ruchy, które teoretycznie bronią pozycję. Jest to posunięcie hetman A dwa i to jest najlepsze pole dla hetmana, bo widzimy, jeżeli ten hetman by się wycofał na przykład na C siedem, to on wcale nie pomagałby królowi na G osiem i za chwileczkę po goniec D trzy i goniec i hetman H pięć lub hetman G cztery, no tamta pozycja stałaby się po prostu dla czarnego przegrana. Hetman na A dwa powoduje, że w różnych momentach jak hetman mój opuści pierwszą linię, no to na pierwszej linii mogę dostawać jakieś kontr szachy. Więc no, postanowiłem, że jednak mimo wszystko ten atak tutaj rozpocznę. Nastąpiło hetman G cztery i po król H osiem, goniec D trzy. Idea jest taka, że w tym momencie może, mogą grozić ruchy w stylu hetman H cztery, czasami koń H pięć, być może na H pięć hetmana również można postawić. No wszystko zależy od tego, jak sytuacja za chwileczkę się potoczy. Przeciwnik znowu znalazł silne posunięcie, czyli próba wymiany mojej najsilniejszej figury atakującej, czyli tego gońca na D trzy. I w tym momencie rzeczywiście nie jest łatwo podjąć jakąś decyzję. Też jestem pozbawiony wszelkich ofiar na H siedem gońca, ponieważ tutaj na pierwszej linii mogę dostać jakieś nieprzyjemne szachy i król będzie odcięty przez gońca na A sześć. Więc no, postanowiłem, że zagram posunięcie, po którym wydawało mi się, że niczym nie ryzykuję, a mogę dalej próbować tutaj wygrywać. A więc nastąpiło hetman H cztery i po likwidacji gońca najpierw zbiłem na F sześć i po król G osiem odbiłem skoczkiem na D trzy. No i okazuje się, tego dopiero dowiedziałem się po partii, że tutaj troszeczkę przesadziłem z tymi ofiarami, bo myśląc, że nic nie ryzykuję, czyli w najgorszym razie będę dawał wiecznego szacha na polu G pięć i F sześć, no wydawało się, że w najgorszym razie będzie remis. Okazuje się, że czarny może tu wyjść z przewagą, jeżeli znajdzie posunięcie, które to pole na G pięć broni, czyli hetman D pięć. No i co mi się wydawało, a co było nieprawdą? Że poskoczek E pięć wydawało mi się, że tu jest dobrze, bo nadal będzie to hetman G pięć groziło i kompletnie nie doceniłem, że przeciwnik mógłby zagrać tu hetman G dwa i wcale się okazuje, że po tej linii G tutaj wieżą nie wygram, bo ona nie ma jak zająć pola G jeden w tym momencie. Jeszcze muszę tracić tempa na jakieś ruchy w stylu wieża F jeden. Też tam mogło mi się wydawać, że na przykład zagram król E dwa i tam w najgorszym razie po dama H jeden będzie remis, ale nic bardziej mylnego, bo teraz po prostu po hetman G siedem podejrzewam, że wygoni mi przeciwnik hetmana, zagra jakieś F sześć, no i mogę po prostu przegrać na zasadzie brak, braku materiału do ataku. Także tutaj przeciwnik miał swoją szansę.
i jej nie wykorzystał. Jeszcze stwierdził, że weźmie dodatkowo materiał. Dlaczego tak zrobił? Wydaje mi się, że po prostu liczył na to, że ja będę musiał tutaj brać wiecznego szacha, czyli oddałem mu tą wieżę na H jeden. No i tutaj już też bywały takie wykłady, w których mówiłem, że ten hetman na H jeden, który bierze jedną wieżę drugą, no to okazuje się, że on po prostu później nie może wrócić do gry, przez co przeciwnik nie ma tej najważniejszej figury, która broni króla. I teraz już pozycja staje się pozycją, no jeszcze chyba nie wygraną, ale już taką, w którym, w której zagrożenie jest bardzo duże. Nastąpiło D pięć i w momencie, gdy przeciwnik zagrał E pięć, tutaj jedno powtórzenie pozycji nastąpiło, po czym goniec C trzy wygrywający ruch już tutaj z groźbą, goniec bije E pięć. No ciężko się obronić, tutaj raczej będzie przed tymi groźbami, ten król po prostu zaraz może dostać mata. Nastąpiło D sześć i oczywiście no, po jednym powtórzeniu skoczek bije E pięć, zakończyło partię. Dlaczego zakończyło partię? I zobaczmy, jeżeli nastąpiłoby D E, to po goniec E pięć, no nie ma obrony przed hetman H osiem. Jeżeli nastąpiłoby no hetman, jeszcze skoczek E pięć, hetman G dwa, no tu trochę żałowałem, że przeciwnik nie zagrał w ten sposób w partii, bo tu miałem przygotowaną ładną kombinację, hetman H osiem, król H osiem, koń F siedem, król G osiem i poskoczek H sześć mat. Jeżeli nastąpiłoby hetman H dwa, to ta sama kombinacja wchodzi tylko z innej strony, czyli hetman H osiem, skoczek G sześć i skoczek E siedem matuje. Także tutaj oczywiście też byłaby wygrana. No widzimy tu konsekwencję tego, że przeciwnik no, nie docenił potencjał tego ataku, poszedł tutaj w zdobycz materialną i tak naprawdę no, to jest pozycja, którą obronić już jest ciężko, dlatego no, przeciwnik też, zauważmy jedną taką ważną rzecz, że tutaj ma dosyć materiału, żeby nie brać kolejnej wieży na H jeden. No, okazuje się, że podejście materialne tutaj już może doprowadzić do mata i lepiej skupić się na obronie, dlatego to hetman D pięć tutaj było takie silne, no ale przeciwnik się nie zdecydował. No i to właśnie jest ciekawe znowu podejście, tak? W podsumowaniu no chciałbym zaznaczyć, że nie była to idealna partia, ale pytanie brzmi, czy warto było zaryzykować? Okazało się, że w tej partii tak. Mój przeciwnik miał ranking dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt dwa, nie taki znowu niski.
No i sobie z takim atakiem nie poradził. Więc zauważmy taką jedną ważną rzecz. Czasami blef no tutaj może zaskutkować tym, że wygramy taką partię. Kiedy należało się nad tym zastanowić? No zobaczcie, że nawet tutaj w momencie, kiedy była ta decyzja o ruchu B cztery, no też nie byłem w stu procentach pewien, ale przynajmniej stwierdziłem, że będzie ciekawie. A właśnie to w szachach jest najważniejsze, żeby było ciekawie i nie żebyśmy grali każdą partię i żeby ona była nudna. Ważne, żeby było ciekawie, żeby dużo się działo, żebyśmy mogli właśnie takie fajne partie rozegrać. I tego właśnie Wam życzę, żebyście podejmowali odważnych decyzji, żebyście właśnie takie fajne partie również mogli rozegrać. No, czy czasami też zdarza się Wam blefować? Piszcie w komentarzu. Oczywiście chodzi o blef świadomy. No oczywiście nie jest to na dłuższą metę takie super rozwiązanie, ale tutaj grałem ruch B cztery z poczuciem, że w najgorszym razie mam gdzieś tam remis poprzez wieczny szach, także to takie, taki asekuracyjny blefik. No dobrze, życzę Wam samych udanych partii. Trzymajcie się, widzimy się za dwa tygodnie, za tydzień. Kolejny film Piotra. Trzymajcie, trzymajcie się z nami, oglądajcie kolejne filmy i widzimy się wkrótce. Cześć.